Gdzie on jest, ten kanał? Zmieniałeś coś?
Nie no, bez kitu, po co ty
Nie ma kanału. Tak samo wylogowało mnie i hasło nie działa. Weź spróbuj wpisać hasło, bo może mi się coś myli. Zobacz, czy caps locka nie masz. Sprawdź caps locka.
No nie działa.
Ale czemu całe konto?
Kiedy odejdziemy? Chodzę jak maszyna, chcę to iść. Ta druga w głowie tylko co weekend fix. Te szare bloki nauczyły młode piersi, ale nie te. Trzymam ci przy stronie broń.
Siema, jestem Marek, witam Państwa na nowym kanale, na najszybciej rozwijającym się kanale w Polsce, ponieważ mamy ogromne przyrosty. Naprawdę, dwieście pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji w jeden dzień od założenia kanału, nawet więcej, prawie do trzystu tysięcy subskrypcji doszło. Także jeżeli jeszcze Ty nie subskrybujesz kanału, to koniecznie kliknij taki sam czerwony przycisk tam na dole, ponieważ po prostu musimy odbudować kanał. Znowu musimy zdobyć najlepsze zasięgi w Polsce. Póki co jesteśmy na dobrej pozycji, kanał świetnie idzie, jestem bardzo zadowolony, kanał jest czysty, bez blokad i mam nadzieję, że tych blokad już nigdy nie będzie. Co w dzisiejszym filmie? W dzisiejszym filmie sprankujemy sobie kamerzystę. Skoro ostatnio jest głośno o zamykaniu kanałów przez YouTube'a, to czemu by nie sprankować w ten sposób kamerzysty? Kręcimy mu, że jego kanał został usunięty z tego samego powodu, z którego został mój usunięty. Kamerzysta na sto procent w to uwierzy. Skoro najpierw mój kanał poleciał, no to naprawdę dosyć prawdopodobne byłoby to, że YouTube mógłby się jego kanałem też zainteresować. Jestem przekonany, że on to łyknie. A co zamierzam dokładnie zrobić? No rzecz jasna, że nie usunę mu kanału. Zamierzam wszystkie filmy na jego kanale dać na prywatne. W jaki sposób to robimy? Zapewne wiecie, wchodzicie sobie w menadżera filmów, robicie tutaj prywatny, cyk. Rozumiem, że po rozpoczęciu tej aktualizacji nie będzie można cofnąć. Zaznaczamy okienko, klikamy tak. No a następnie zamierzam ukryć na jego kanale liczbę subskrybentów. Jeżeli mi się uda, to zmienię mu jeszcze link do kanału, tak żeby po prostu nie wyświetlał się w ogóle. No ale myślę, że jeżeli na kanale zostanie same profilowe i baner, to łyknie to.
Na pewno to łyknie, a zobacz.
Usunę opis kanału, postaram się, nie, społeczności nie będę wyrzucał i jeszcze zmienię mu hasło do konta. YouTube normalnie przy usuwaniu kanału nie usuwa nam całego konta, tylko sam kanał, który jest połączony z danym kontem. No a żeby po prostu nie mógł zalogować się na konto i nie zorientował się, że te filmy są ustawione na prywatne, to muszę zmienić mu hasło.
A wiesz, że on będzie wściekły.
Za chwilę do tego przejdziemy, bo reakcja będzie też naprawdę bardzo ciekawa. Skoro jest teraz głośno o usuwaniu filmów, to na sto procent to łyknie.
Te wszystkie piosenki.
Tracić wszystkie piosenki, w które włożył tyle pracy, no to będzie masakra. Ja się nie zdziwię, jak tutaj przez dziesięć minut będzie wszystkich wyzywał. Będzie naprawdę grubo.
Będzie na pewno masakra.
Jestem tak ciekawy tej reakcji, bo on naprawdę zdenerwuje się do tego stopnia i wątpię, że widzieliście go w takim <laughs> stanie zdenerwowania.
Tylko nie możemy do niego mówić po imieniu, to jakoś trzeba rozegrać.
Tak, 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 tak. Mów do niego, ej ty gościu, albo mordeczko, żeby po prostu nie powiedzieć po imieniu, bo nie możemy na filmie tego pokazać, żeby po prostu nie zorientował się też, że jest to nagrywane. Jeszcze a propos tego, jak będziemy to nagrywać, to w tym miejscu, weź nagraj, ochroniarz, znajduje się statyw. Nagrywaliśmy sobie ostatni film na tym statywie i na tym statywie została kamera, także nic dziwnego, jeżeli na tym statywie ta kamera będzie dalej. On się nie zorientuje, że to wszystko nagrywamy. Wszystko powiedziałem?
No chyba wszystko.
Jeszcze możecie kupić płytę kamerzysty na stronie w w w kropka kamerzysta kropka v i p. Pamiętajcie o subskrypcji i co? Ja zmieniam wszystkie filmy na prywatne, idziemy po kamerzystę, wprowadzamy go tutaj, żeby Wszystko pięknie nagrać i tyle. Zapraszam Państwa do oglądania. Nagrywasz, ochroniarz?
No cały czas nagrywam, co tam?
Jest super świetny problem. I albo odpuszczamy film, albo będziemy mieli teraz mega problem do rozwiązania. A wiesz, o co chodzi?
Ale jaki jest problem? No właśnie nie.
Bo nie mogę zmienić hasła, bo co jest potrzebne? Kod weryfikacyjny z jego telefonu.
O Jezu, no to nie przemyślałeś tego wcześniej.
I kamerzysta ma na wszelki wypadek podpięte dwa telefony. Jeden leży gdzieś, nie wiem gdzie nawet, a drugi to jest telefon, z którego korzysta. I do zmiany hasła potrzebujemy nie dość, że aktualnego hasła, które znam, no ale potrzebujemy jeszcze kodu weryfikacyjnego z telefonu.
Masz jakiś pomysł, jak to zrobić?
No po prostu trzeba będzie mu jakoś telefon. Po prostu do niego pójdziemy, weźmiemy na chwilę telefon, zmienimy hasło i tyle. No szybka akcja.
No dobra, no to tak zrobimy.
To co?
No to idziemy, no.
Idziemy zobaczyć, co się dzieje.
To to było takie proste?
Odłożył po prostu, ale padnięty. Masz ładowarkę do iPhone'a? Na dole?
Na dole chyba jest ładowarka.
Trzeba iść do góry po ładowarkę.
Nie no, obojętnie.
A czekaj.
Ale żeby on nie zauważył.
Co robicie?
Yy, no, nagrywamy odcinek, nie?
Jakie?
Yy, no, że wyzwania dla Marka ogólnie. I że Marek właśnie miał...
To mnie w filmie nie ma?
Słucham?
Mnie w filmie nie ma?
Nie, no właśnie mieliśmy cię wołać zaraz, bo ten, bo tutaj Marek miał właśnie banany na czas jeść, nie? Dlatego w kuchni stoimy.
Ja trzeba to trochę ogarnąć, zanim zaczniemy nagrywać, bo zobacz, jaki jest syf z tyłu.
Yy. Tak, no zdec- zdecydowanie jest syf, także ogarnijmy to i zaraz będziemy nagrywać, nie?
Nie, to ty, w tych okularach, no nie wiem, czy to na filmie dobrze będzie wyglądać.
Nie.
Bo jak na filmie, to oni muszą w oczy patrzeć, nie? Tobie. Wtedy jest większa interakcja. Tak mi się wydaje.
Ale nie, dobrze w tych okularach, dobrze wygląda w tych okularach.
Dobra, to ja idę do góry.
No spoko, jak coś to cię zaraz zawołamy, nie?
Chodzi o miłość do disco. Eee...
Nie widział?
Okularki, kapelusik. Także, drodzy Państwo, wszystko udało nam się zrobić. Zmieniliśmy hasło. Na całe szczęście kamerzysta miał ustawioną widoczność es em esów, które przychodzą bez konieczności wpisania pinu, także wszystko gładko poszło.
I tak, no i ten challenge, tak? Yy...
Nie wiem, czy tam co nagrywać.
Właśnie też myślę, nie? Bo nagrywamy z Markiem...
Bo znowu przerwałeś w połowie.
No przerwałeś nam, bo mieliśmy już fajny pomysł i nagrywaliśmy to, nie?
To już tam nie przeszkadzaj.
Nie no właśnie, rzecz w tym, że nagrywamy.
No.
Aha, teraz nagrywamy.
No teraz nagrywamy.
Tak, ale na samym początku ochroniarz nagrywa, bo później ty dochodzisz. Dopiero później.
I co?
Dobra, nieważne, później ci powiem.
No że... Yy, no to co?
No dobra, bo my będziemy sofę nagrywać, jeszcze nie siadaj na niej.
No.
Dlaczego?
Weź.
No my sobie sami to nagramy.
No.
Dobra, yy, później przyjdziemy, tak? My to sami nagramy, spokojnie.
No później cię zawołamy, nie?
W ogóle wypadałoby tutaj posprzątać, skoro już mamy nagrywać. Kurde, w ogóle wszystko źle dzisiaj robimy.
No to, to racja, weź Marek, tu może e, posprzątaj trochę tutaj.
Eee...
Weź tą, tą złotą płytę, bo ona tu, znaczy złotą guzik, to. Dobra, poszedł, ale przypał prawy. I co teraz?
Nie wiem, dziwnie się jakoś to robi, takie filmy.
Nie, masakra, już drugi raz nam przerwał, nie?
A...
To finalnie nie zrozumiałem. To co w końcu robimy?
No, my cię zaraz zawołamy, no idź sobie na górę, no my nagramy to i ogólnie nagrywamy taki odcinek.
Bo do cholery przegrywasz, yy, przerywasz mi cały czas. Jak ja mam to powiedzieć na raz, bez cięć, jak ty mi cały czas wchodzisz, no.
No nagrywamy te challenge.
Daj, daj chwilę. Daj chwilę, spokojnie.
Tylko teraz wstęp nagrywamy, nie? Do challenge'y.
A musieliśmy jeszcze wszystkie rzeczy dzisiaj ogarnąć. Masakra. Jeździliśmy przecież cały dzień po te rzeczy do tego filmu i nie możemy jednej sceny nagrać, bo
No dobra, no ale... Ale przecież nagrywaliście u góry podobnież, tak?
ciężko jest po prostu wytłumaczyć początek tego filmu, dlatego muszę cały czas to powtarzać. Już mieliśmy prawie nagrane, no to ty musiałeś wejść.
No i poszliśmy do góry i znowu tu przyszedłeś, no.
To co, mam iść do góry i czekać?
No i znowu, Jezu, no to jeszcze chwilę będziemy nagrywali, nie?
Tak.
Cicho, bo może podsłuchuję.
Dobra, może za chwilę wytłumaczę.
Chyba poszedł, poszedł, poszedł.
I tak w sumie są gąbki, tak się nie słyszę. Eee, jeżeli wejdziemy na kanał kamerzysty, to wyświetla nam się jego profilowe. Zero subskrypcji, informacji nie ma.
Pusty, pusty kanał, normalny.
Tylko widzieliście może gdzieś mój telefon?
Telefon twój? A ty nie ładowałeś tutaj w studiu telefonu? Ostatnio?
No, przecież leży.
Tutaj leży, ale dlaczego on tu leży?
No przecież tu ładowałeś go, telefon.
Ja tu nie ładowałem.
Nie, no to coś się pomyliło, pewnie tu zostawiłeś. Ja widziałem go, że cały czas tu leżał, się ładował.
Dobra, gościu, możesz już...
Nie, nic nie grzebaliście?
No ale co mieliśmy ci grzebać, jak my hasła nawet twojego nie znamy przecież.
Yy, możesz już się ogarnąć.
No dobra, no w sumie tak.
No. Masakra.
Co?
No zamknij!
To po co mi nagrywasz?
No zamknij drzwi.
No bekę sobie ciśnie.
No tak sobie nagrywam, Jezu, bo masz fajne spodenki hawajskie, no.
Ty.
Masakra.
Mam nadzieję, że tego nie widział, ja to, to.
Przypał.
Eee, kurde, ja już się zgubiłem w tym, co tak właściwie mówiłem. Jeżeli wejdziemy na kanał kamerzysty, to mamy tutaj e, pustkę po prostu.
Pustkę. Ale jak to zrobimy? Zawołamy go i co powiemy?
Po prostu musimy go tutaj jakoś ściągnąć, albo na górze to nagramy, bo większe prawdopodobieństwo jest, że siedziałbym na górze i ogarniałbym jakieś rzeczy przy komputerze niż tutaj.
No dobra, to zróbmy.
Bo tutaj rzadko siedzę przy komputerze.
No tak, ja bardzo i częściej. To zróbmy z przyczajki. Yy, weźmiemy statyw, weźmiemy tam.
Tak, statyw możemy akurat położyć, gdzieś schować po prostu.
No, że coś niby. No dobra, no to idziemy na górę, nie?
No to cóż, to lecimy.
Dobra, to robię stop.
Dobra, w takim razie możemy zaczynać. Kamera jest, jak widać, na statywie. Za chwilę zawołam kamerzystę, powiem mu, że zaczynamy nagrywać, coś e, pogadamy z nim chwilę i czekamy do momentu, aż pojawi się po prostu w kadrze, żeby to wszystko wam ładnie nagrać. W tym momencie powiem mu, że zdjęli mu kanał i zaczynamy wtedy całą akcję. Myślę, żeby go w takim stanie przez trzy minuty podtrzymać. Kamera jest ustawiona w taki sposób, że nie powinien się zorientować, że to jest nagrywane, bo my po prostu często zostawiamy kamery na statywach i, i tyle. Także ja jeszcze tutaj muszę schować ekranik i wyłączyć wszystkie te diody, co się świecą na aparacie. Wyłączone, wyłączone i wołamy kamerzystę. Ej, chodź, nagrywamy już! Ty, dawaj, dawaj, bo nie ma czasu. Chodź. Musimy szybko to nagrać, tylko...
Dobra, cały, cały dzień przedłużacja, teraz nagle musicie szybko nagrać.
Tylko, tylko, no kurde, bo nie będę miał przecież filmu na
Dobra, daj spokój.
Nie, no bo nie będzie filmu na jutro, dawaj, nagramy. Mam...
Dobra, dajcie spokój.
Nie, no mamy ten pomysł, nie? Z tymi challenge'ami.
yy, Postanowione, tak?
No na kamerzystę, no to wymyślajmy, tak? Burza mózgów i kto ma jaki pomysł.
Ty, ty.
Hmm?
Co jest?
O cholera. Zdjęli. Zdjęli ci kanał.
No ale weź już przestań wymyślać.
No.
Serio zdjęli ci kanał.
Marek, Jezu, która jest...
Bo jestem tutaj na mailu, patrzę maila, że naruszył film wytyczne dla społeczności teraz.
Ty tu taki żartowniś jesteś.
No.
Jaki, jaki ty miałeś link do kanału? youtube kropka com i co miałeś? Jak miałeś?
Dobra, weź, przestań pajacować.
Kamerzysta czy kamerzysta? Nie no, mów serio.
Przestań pajacować, serio.
Kamerzysta czy kamerzysta sześć dziewięć?
Po co, po co?
Kamerzysta czy kamerzysta sześć dziewięć?
Marek, jest już tak późno, a ty jeszcze trolujesz, no.
No dobra, jak się nazywa ten?
Ale mówisz serio, czy jaja se robisz?
No człowieku, no kurde, najpierw ten kanał, a teraz się przyczepili do tego, no.
Pokaż.
I co oni jeszcze odwalą? Do ilu kanału się jeszcze przywaleni?
Nie no, przecież mi nie mogli usunąć kanału, no przecież ja nic nie zrobiłem.
No zobacz, człowieku, nie ładuje się, to jest twój link twojego kanału?
Pokaż to.
Zobacz, wylogowało, wylogowało w cholerę. Nie mogę się...
No przecież ja nic nie miałem na tym kanale.
Nie wiem, zmieniać hasło, wpisz hasło, zobacz, sprawdź tutaj, czy to jest twój link.
Przecież ża- Ale dlaczego mieliby mi wyrzucić kanał, skoro ja nie złamałem ani razu wytycznych?
Nie wiem, weź, weź na... Ale to jest chore, teraz nie mamy że, że w ogóle zasięgu. Ten, ten twój kanał to był ostatnia deska ratunku tak naprawdę. Czy jak, jak my...
Ale przecież ja tam żadnych wytycznych nie złamałem.
Ale dobra, spróbuj się zalogować, no.
No ale skoro się do jednego przypruli, to teraz do drugiego, nie wiem, może, nie wiem, o piosenki, o teksty piosenek...
Nie wiem, wydaje mi się, że coś tutaj kręcicie.
Albo o stare filmy. No zobacz, no to, to jest twój kanał, tak? To jest link do twojego kanału, sprawdź.
Ale ja, jak mogli mi usunąć kanał, skoro ja nie mówię ci, że nie, nie było, nie było sytuacji, nie rozumiesz tego, w której to złamało regulamin. Tam wszystkie filmy są...
Ale no zobacz, coś co się dzieje. Zobacz, co się dzieje. Najpierw ten kanał i teraz do tego się przypruli. Weź zobacz, czy w ogóle tego nowego nie usunęli.
Dobra, daj, ja wpiszę.
Dobra, to jest twój kanał, tak? Gdzie on jest, ten kanał? Zmieniałeś coś?
Nie no, bez kitu, odwrót
Nie ma kanału. Tak samo wylogowało mnie i hasło nie działa. Weź spróbuj wpisać hasło, bo może mi się coś myli. Zobacz, czy caps locka nie masz. Sprawdź caps locka.
No nie działa.
Ale czemu całe konto usunęli? Bo ja widziałem, że na maila doszło powiadomienie o naruszeniu wytycznych dla społeczności. Patrzę na kanał, chciałem spo...
Nie no, ale to trzeba, nie wiem, do prawnika zadzwonić, no przecież to nie, mo nie mogą czegoś takiego zrobić, przecież tam nie było w ogóle nic.
No ale no co zrobisz? No i przecież nic nie poradzisz, no to jest YouTube, tak? No to dzwoń teraz do prawnika i załatwiaj to, przecież to jest jakaś chora sytuacja, no.
Ja nie wiem, co zrobić teraz.
Przecież to jest jakieś chore. Najpierw jeden kanał, teraz drugi kanał, niedługo nie będzie można oddychać na tych filmach.
Ale to za chwilę, za chwilę do trzeciego się przyprują.
Nie, ale to jest niemożliwe.
Jeszcze mój kanał zaraz zdejmą z piosenkami, to jest chore, nie?
No przecież sam widzisz. Dobra, ee, weź zadzwoń może do tego.
Nie no, może hasło źle wpisuję, czekaj.
Jak on ma? Zadzwoń do... do... Zadzwoń do niego?
No zaraz zadzwonię, tylko... No hasło może źle wpisuję, no kurczę człowieku, no to nie jest możliwe.
Dobra, spoko, nie ma co się awanturować. No co poradzisz, no już po fakcie.
Dobra, no nic, no, no nie działa, no.
Już po fakcie.
No nie, to nie jest możliwe, nie?
No nic nie zrobisz już, no, no co?
No ale jak nic nie zrobię, jak to nie jest możliwe? Za co mieli mi usunąć ten kanał?
No ja nie wiem, no ale no co widzisz, no nie ma kanału.
Może za stare filmy, bo one też były. A tam...
Ale tam nic nie było takiego, nie rozumiesz? Nie łamało nic regulaminu, no za co?
No nie wiem, może za jak ze samochodem?
Ach.
Bo usunęli chyba ten w ogóle, nie zdążyłem przeczytać. Ale tam na jednego ci nałożyli dwa dni temu dolarka. To może tego usunęli. Który to był film? Z tym łukiem, tak? Stare filmy ci usuwają.
Ja nie wiem, nie. Masakra.
Ale to chyba po kilku tych ostrzeżeniach powinno być. No nie wiem, no weź zadzwoń i spróbuj. Masz telefon, dzwoń do niego, dzwoń do, dzwoń do sieci, tam.
To jakaś masakra, nie?
Słyszysz?
Zaraz, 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 zaraz.
No bo...
Nie, przestań mówić.
Ale gościu,
Przestań mówić, ja muszę... Po, posłuchaj mnie. Po...
jak chcesz, to jest formularz yy, do odwołania.
Przestań, Marek, mówić. Przestań, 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 przestań.
Masakra.
Dobra, spoko, yy, jakoś się odbije.
Nie mieli... To już jest złamanie prawa. Oni nie mieli prawa, rozumiesz? Nie mieli prawa, żadnego prawa nie mieli do usunięcia tego kanału, rozumiesz? Rozumiesz to?
No nie mieli.
Dlaczego to zrobili?
No człowieku, skoro się najpierw do jednego przypru...
Tyle piosenek, tyle milionów wyświetleń. Ja cię, Titanic dziesięć.
Skoro do jednego się przypruli, to do drugiego też najwidoczniej.
Piękna i Bestia dwanaście milionów, wszystko poszło.
No nie wiem, można było usunąć tamte stare filmy, bo oni teraz szukają czegokolwiek, wszystkiego.
Poszło.
Nie ma.
Nie wiem, ja nie wiem, co mam teraz zrobić, nie?
To jest jakaś masakra, nie?
Nie wiem, dzwoń y, do sieci, czy odwołanie ci złożą. Bo oni mogą mieć, y, mają bezpośredni numer do YouTube'a, bo serio, to jest coś nie tak. Z, z kamerzystą było wszystko w porządku, nikt się nie czepiał.
No tak, tam nawet nie było żadnego ostrzeżenia na kamerzyście.
Y, z dupy usunięty kanał.
Nie no, to jest jakaś masakra, nie? Co się dzieje?
No cóż, y, ja myślę, że kanał jest w każdym razie do odzyskania, nie?
Koszmar. Ostatnio jest koszmar.
Nie, no ja nie wiem, co mam zrobić.
Ja tak serio to beka z ciebie.
<laughs>
Ale będę miał film! Ale będę miał film!
Patrz, patrz na niego, jak zbladł.
Ale będę miał film, o cholera. Dobra.
Co? Jak, jak, jak to zrobiliście?
It's a prank.
Nie, nie, dobra, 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 ale jak to zrobiliście?
Eee... Wyrzuciłem wszystkie filmy?
Usunąłeś wszystkie filmy?
Nie, nie, na, pry na prywatny dałem.
Nie no, na...
To przywróć sobie z prywatnego, okej?
No, tam na prywatnym.
Dobra, zaraz ci wszystko naprawię, okej? Tylko sobie zakończę film.
Dobra, już. A jakie hasło jest?
Eee, hasło, dobra, zaraz ci piszę, zaraz ci wszystko ogarnę, tylko muszę film zakończyć, żeby było na jeden scenie. Eee, drodzy państwo, prank...
Pokaż jego twarz, pokaż jego twarz.
Ale, ale,
No.
I tak nie może być jego twarzy, także to nic nie zmieni.
ale powiem ci tak, powiem ci tak, Marek, no udało ci się, to ci się, to, to ci się udało.
Tak, bo jedyna opcja to było właśnie, żeby w, w dobrym czasie, nie?
Ale tak, ale nie, tak się zastanawiałem przez ten cały czas, bez kitu zastanawiałem się, jak to jest możliwe, że usunęli mi ten kanał, skoro tam nie było żadnych naruszeń, nie, nie ma tam żadnych naruszeń regulaminu, więc jak mogliby mi to usunąć?
No nie było, no nie było.
No nie mogliby mi tego usunąć, więc to mnie zastanawiało.
No tak. No ale przestraszyłeś się, no nie powiedz, że się nie przestraszyłeś.
Znaczy, już myślałem, że totalnie łamią prawo, nie? I że po prostu sobie robią co chcą na tym YouTubie, ale no jak widać, wy jesteście debilami, no. Ale dobra.
<laughs> To był do... No nie przyznaj, że ten prank nie był dobry, no.
Eee,
No, no jest dobry prank, dobry, no wyszedł wam, no ale...
No. <laughs>
Ale jak mi pikawa stanie kiedyś, to wiesz.
Więcej energetyków. <laughs>
nieważne, dobra, trzeba to skończyć. Eee, po prostu do zobaczenia.
Ja byłem w furii, ja nie w szoku.
Do, do zobaczenia państwu.